PolishRun to znane wydarzenie biegowe, które odbywa się już po raz ósmy i jest organizowane przez Dom Polski Wschodniej w Brukseli. Głównymi celami imprezy są promocja Polski Wschodniej oraz innych pięknych części kraju, zachęcanie do aktywności sportowej i propagowanie zdrowego stylu życia.
Drodzy Państwo, dzisiaj mamy ósmą edycję PolishRun. Piękny dzień, wspaniały dzień, ponieważ mamy po raz pierwszy dużo dzieci, y, które biegały na dystansie tysiąc trzysta metrów do szesnastego roku życia. Dzieci się fajnie bawiły, rodzice również, także dziękuję serdecznie za udział dla dzieci wraz z rodzicami. Rozpoczynamy bieg na dziesięć kilometrów w ramach PolishRun. Yy, Mamy frekwencję w tym roku dużo większą aniżeli w ubiegłym roku, także myślę, że jest to bardzo fajny festyn sportowo-rodzinny.
Tegoroczna edycja PolishRun, tak jak zeszłoroczna, odbyła się w otaczające Brukselę lasach. Uczestnicy mieli okazję biegać po wspaniałych trasach, odkrywając urok otoczenia stolicy Europy. Jednocześnie organizatorzy zwracają uwagę na szanowanie przyrody i świadomość ekologiczną, co ma na celu podkreślenie wpływu każdego biegacza na środowisko.
Cieszę się bardzo, że mogę uczestniczyć w tej imprezie wspaniałej, bowiem łączy elementy promocji, promocji Polski, promocji zdrowego stylu życia, rodzinnych spotkań w weekend, ale również jest świetną zabawą dla młodych ludzi, dla ich rodziców, dla takich jak, jak ja. Proszę zobaczyć, wszyscy są uśmiechnięci. Zresztą pogoda dopisała, nie jest za gorąco, ale słoneczko pięknie świeci, więc naprawdę wspaniałe chwile w weekendową sobotę. W momencie, kiedy wychodziłem z pomysłem założenia Domu Polski Wschodniej, niektórzy koledzy marszałkowie mówili, że im szybciej kaktus na, na dłoni wyrośnie, niż mi się to uda. Ale Byłem uparty, więc dzisiaj się cieszę, że już kilkanaście lat funkcjonuje ta instytucja, żywa instytucja, która, która łączy pięć województw Polski Wschodniej, które mogą dzięki temu silniej pokazywać się w Brukseli, silniej pokazywać się w miejscu, gdzie przecież zbiegają się wszystkie szlaki europejskie. Mog- mogą robić wspólnie bardzo fajne wydarzenia, inicjatywy. Bardzo się z tego cieszę. Zachęcam wszystkich, wszystkie instytucje, polskie instytucje, organizacje pozarządowe, wszystkich polityków do tego, żeby, żeby przy Domu Polski Wschodniej również realizowali swoje przedsięwzięcia i, i, i pomagali.
PolishRun ma otwarty charakter i zaprasza do udziału całe środowisko Polonii, międzynarodowych przyjaciół, dyplomatów, mieszkańców Belgii oraz wszystkich regionów współpracujących z województwami Polski Wschodniej.
No już po raz trzeci, można powiedzieć, taką większą ekipą ze Świętokrzyskiego pracownicy Urzędu Marszałkowskiego w liczbie prawie pięćdziesiąt. I myślę, że za rok też będzie tas, tak dużo. Ja myślę, że właśnie podkreślenie tej polskości, tej Polonii tutaj, że chcemy wesprzeć też Polonię, która jest w Brukseli i pokazać, że Świętokrzyskie warto też przyjechać, zobaczyć, zwiedzić. Zapraszamy wszystkich.
Impreza jest dedykowana zarówno początkującym biegaczom, amatorom, jak i profesjonalistom, obejmując różne style biegowe, od biegów ulicznych po górskie. Biegacze mieli do wyboru różne dystanse, od dziesięciu kilometrów w ramach PolishRun po dłuższe trasy aż do pięćdziesięciu dwóch kilometrów, co sprawiło, że każdy mógł znaleźć coś odpowiedniego dla siebie. Dla najmłodszych przygotowano specjalny bieg na dystansie tysiąc trzysta metrów, który cieszył się dużym zainteresowaniem.
E, dobrze, ale na końcu trochę było ciężko z oddychaniem. E, trochę w szkole się przygotowywałam i trochę też tutaj na tym biegu. E, zdobyłam dwa medale, jeden od e, harcerstwa, a drugi, że przebiegłam. Najbardziej było trudno w lesie, bo były tam górki i trochę takie drewna, więc było trochę trudno.
No nie tak mocno, ale trochę trenowałem. Pie- I to mój pierwszy bieg. Musiałam przebiec tysiąc trzysta metrów. Pozdrawiam wszystkich.
Trasa biegu była dobrze oznaczona, a organizatorzy zadbali o wszystkie szczegóły, łącznie z instrukcjami dotyczącymi korzystania z G P S, co dodatkowo zwiększyło bezpieczeństwo uczestników.
No dobrze. Nie było tak ciężko.
No, tak, ale ten, rozgrzewki robię i ten, żeby trochę i, i trzeba trochę jeszcze, no, pobiegać sobie, żeby trochę, no.
Na co dzień trenuję piłkę. Dzisiaj biegłem tysiąc trzysta metrów. E, miejsce zająłem trzecie. Było ciężko, ale dałem radę. E, jak byłem w lesie, to tam były te górki i kamienie, no to troszkę mi to przeszkadzało.
Dzisiaj biegłam e, na trasie tysiąc trzysta metrów. Nie robię sportu, ale trochę trenowałam. Koszulka będzie fajną pamiątką.
Każdy uczestnik otrzymał pamiątkową koszulkę i medal na mecie. Zwycięzcy otrzymali atrakcyjne nagrody ufundowane przez Dom Polski Wschodniej w Brukseli, Ambasadę R P w Królestwie Belgii oraz Polską Organizację Turystyczną.
Euh, celui qui arrive euh, deuxième, euh, il a, euh, il est parti un peu tout seul euh, après euh, deux ou trois kilomètres.
W pewnym momencie trochę się oddaliłem. Po dwóch lub trzech kilometrach byłem o kilka sekund za liderem. Pod koniec zacząłem go doganiać i od razu zaatakowałem.
Et j'ai laissé, euh, j'étais à quelques secondes de lui.
Ostatecznie udało mi się przejąć prowadzenie na ostatnich dwóch kilometrach.
Euh, puis euh, vers la fin, j'ai commencé à le rattraper et, euh, et j'ai j'ai attaqué direct.
Już dwa razy brałem udział w tym wyścigu, ale jest to moje pierwsze zwycięstwo tutaj.
Dodatkowo została utworzona grupa biegowa PolishRun w B I M, zainicjowana przez Dom Polski Wschodniej i Ambasadę R P w Belgii. Grupa ta ma na celu zrzeszenie polskich biegaczy w Belgii i Europie Zachodniej w celu wzajemnej motywacji, komunikacji oraz wspólnych treningów i biegów.
Szczerze mówiąc, właśnie od znajomych jestem tutaj już trzeci raz i fajnie, że właśnie znajomi udostępniają nocleg, więc mogę tutaj zawsze przyjeżdżać co roku. Było fajnie, fajna trasa, ale naprawdę ciężko, jak jestem właśnie z Warszawy, to jest bardzo płasko, tutaj jest dużo górek, ale fajna, fajna trasa, więc fajnie się biegło. Trochę końcóweczka już była ciężko, <laughs> dlatego kolega mnie wyprzedził, ale, ale było super.
PolishRun to nie tylko sportowe wyzwanie, ale również okazja do integrowania polskiej społeczności i promowania piękna Polski oraz zdrowego stylu życia wśród uczestników z różnych środowisk i krajów. Z H P Belgia aktywnie wsparło tegoroczny PolishRun w Brukseli, odpowiadając na zaproszenie od East Poland House. Wychowanie fizyczne, będące jednym z wymagań harcerskich, podkreśla, jak ważna jest aktywność fizyczna. Współpraca z PolishRun doskonale wpisuje się w te wartości.
Drodzy widzowie, jeżeli doceniacie naszą pracę, cenicie wartościowe treści i chcecie być na bieżąco z najnowszymi wydarzeniami, zapraszamy do subskrypcji naszego kanału na YouTube. W ten sposób zawsze będziecie na czas informowani o naszych nowych publikacjach i nie przegapicie żadnej ważnej relacji. Jeśli podobał Wam się dzisiejszy program, pokażcie to, klikając łapkę w górę pod tym filmem. Wasze wsparcie motywuje nas do dalszej pracy i pozwala nam docierać do coraz szerszego grona odbiorców. Dziękujemy Wam za każdą subskrypcję, każdy like i udostępnienie. Do zobaczenia w kolejnych filmach.